Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Panie Krzysiu, zapraszam do pociągu.
Byle nie do Warszawy.
Tak samo, wszyscy, naprawdę, naprawdę.
Pięknie.
No chodźcie.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić.
To dla dzieci robimy.
Ale śpiewamy głośno. Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być.
Co?
Nany, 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 kocham jeść. I love banana, banana, nana, banana, nana, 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 nana. Hej! Banana, nana, banana, nana, banana, nana, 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 muszę zjeść. Raz, dwa, raz, dwa, trzy! I jeszcze zjem, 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 jeszcze zjem banany, banany, nany, banany, nany, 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 jeszcze zjem. Ach, to strach, Głośniej! To wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. I głośno rączki! Jeśli takiej góry nie da się przeskoczyć, jeśli takiej góry obejść nie da się, I no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może, podrzuca zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielki plon. Woo! Wszystkie rączki klaszczą wysoko! I wszystkie dzieci piszczą! Woo! Pięknie! Plastikowa biedronką, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię, na kolana. Pięknie! I razem! Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, Ale dołączymy razem i wolniej. Leniuchować, świat całować, dobry panie pozwól nam. I misio wolniutko. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Nie, nie, byle nie do Warszawy. Pięknie. Hej! Na pianinie także ręce sobie klaszczę i w kolana też. Ja gram na gitarze, na pianinie także ręce sobie klaszczę i w kolana też. Pięknie i w kółeczku. Teraz wszyscy łapmy ręce, tańczmy kółeczko. Śpiewać będę troszkę szybciej, heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Heja, heja, ho. Śpiewać będę troszkę szybciej, heja, heja, ho.
I przyspieszamy. Dzieci piszczą, krzyczą.
Ja gram na gitarze, na pianinie także, ręce sobie klaszczę i w kolana też. Ja gram na gitarze, na pianinie także, ręce sobie klaszczę i w kolana.
Z bajki jesteś, ale fajna malowanka, nie? Zobaczcie, jakie są fajne kolorki. Fajne rysunki, nie? Podobają się? Jak nie jesteś narysowany? Poczekaj. Czary, mary, hokus pokus. Są. No jak? Czekaj. Czary, mary, hokus pokus. Dmuchnij.
No i co się stało?
Nie ma. No dobra, to jeszcze raz. Czary, mary, hokus pokus. Zobaczymy, czy misiu jak dmuchnie to wyczaruje. O, dobra. A teraz ty chcesz pomalować, bo ty umiesz, nie? To pomalujemy te obrazki. To uwaga. Czar, wszyscy. Czary, mary, hokus, pokus i dmuchasz. I uwaga, otwieramy. Pomalowane. A teraz ja zrobię czary, mary, żeby była znowu malowanka moja ulubiona. Trzy, cztery, czary, mary, hokus, pokus, hop.
Co się dzieje?
I nie ma.
Co to?
Fajne? Musisz tak mi trzymać, bo tak będę, wiesz.
Misiu jest niegrzeczny.
Jeszcze mam takie pudełeczko fajne, magiczne, żeby wam pokazać, że puste jest. Zobaczcie sobie, nie? Możecie dotknąć. Dobra, no to coś tu włożymy. Nie wiem, co tu włożyć. Piątaka. Jest piątak, nie? To wkładamy. Jest? Jest, nie? To patrzcie, a teraz robię coś takiego. Pyk. Czary, mary, hokus, pokus. Nie ma, nie? Nie ma? Nie słychać, jest? A, no dobra, to źle. Jeszcze raz. Czary, mary, hokus, pokus i dmuchamy wszyscy. O, dobra. Patrzcie, nie ma. Jest? Nie ma? Naprawdę nie ma? Czy oszukuję?
Nie ma.
Mówcie głośno. Nie ma, tak? Dobra, to teraz żeby, żeby była. Uwaga. Czary, mary, hokus, pokus. I na trzy, cztery wszystkie dzieci dmuchają. Trzy, cztery. Patrzcie. Jest. A może ktoś chce, żeby coś waszego zaczarować? Macie coś fajnego, małego?
Możecie, możecie coś dać. Nie macie nic? To czekajcie, to zaraz może być lizak, wszystko może być, ja wszystko zaczaruję, wszystko zniknie. Dobra, to najpierw lizak. Jest lizak? Zobaczcie, jest lizak, tak? Patrzcie, tu wszystkie dzieci, dobra, jest lizak. I patrzcie. Zamykam. Czary, mary, hokus, pokus, nie? Jest. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czary, mary, hokus, pokus. I uwaga. Nie ma, już lizaka nie będzie. Ale patrz. Czary, mary, hokus, pokus. Dmuchnij. Jest twój lizak? Zabieramy. <laughs> Ktoś jeszcze coś chce włożyć tutaj ciekawego? Wrzucaj. Zobaczymy, czy zniknie. O, dobra, jest, jest kawałek balonika, nie? Pyk, czary, mary, hokus, pokus, nie? Dmuchaj. Pięknie. Nie ma. Nie ma. Widzisz? Dobra, a teraz patrzcie, jeszcze raz. Czary, mary, hokus, pokus, dmuchnij sobie. No i otwórz. Widzisz? <laughs> Wielkie brawa, dzięki.
Sobie tak pięknie.
To
Cipu, cipu, cipu ręka. Cipu, cipu, cipu laj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za nogę i śpiewa sobie tak.
pięknie. Wesołe pluszaki. I gościnnie mister Sebi.